Dobra. Szczęść Boże.
Szczęść Boże!
Szczęść Boże.
Siemaneczko, witamy bardzo serdecznie wszystkich na kanale Piwne Degustacje.
Witam.
Ze mną jest Jakub. Jakuba staram się przekonać na zejście na piwowarstwo kraftowe.
Ja nie mówię nie w ogóle, żeby nie było.
Tak, tak.
Także dzisiaj Der Szatan mit der Teufel.
Mit der Teufel, tak. Duecik. I mamy piwko od naszego wspólnego znajomego z kopalni, Rafał.
Dokładnie.
Rafale, dziękujemy Ci bardzo.
Rafał Holeczek, nasz przodowy sygnalista.
Lista, tak jest. No i Rafał poczęstował mnie piwem Original Pils z browaru Kulmbacher. Kulmbacher.
Pokaż, bo ja nie wiem, co w ogóle będziemy testować.
Już tutaj zaprezentuję.
To jest na żywo, agresywne dziennikarstwo.
Właśnie, na żywo i zapomnieliśmy nawet światła przestawić.
Ja nawet nie wiem, co ja będę próbował.
<laughs> O.
Tak jest, proszę Państwa.
To jest wszystko live, tutaj nie ma.
Live <laughs> and exclusive.
Kulmbacher, mnich z piwkiem, buteleczka z krachlą.
Pokaż.
Oczywiście. Tak więc no, spodziewamy się dobrego pilsika skosztować. Alkohol 4,9.
Mönchshof.
Oczywiście według Reinheitsgebot wyprodukowane. Aczkolwiek ciekawi mnie w tym piwie, no, ciekawi mnie w tym piwie to, że w składzie jest chmiel, ale też ekstrakt chmielowy jest.
Dość takie, no, wygląda.
Bardzo ciekawa sprawa. Tutaj możecie przeczytać. Ekstrakt chmielowy. Kaj to jest tutaj jakaś. Hops extract. No ciekawe, ciekawe.
Pokaż. Ja nie wiem jeszcze, na co zwracać uwagę dokładnie w tym piwie. Znaczy we wszystkich piwach, etykietach i tak dalej. Jak Darek wspomniał, ja się dopiero wkręcam, ale to przynajmniej poudaję inteligentnego, że niby z poważną miną sobie czytam. Ja, Zutaten, Wasser, <laughs> Gerstenmalz, Hopfen, Hopfenextrakt i koniec.
No właśnie, ten Hopfen Extract, nie?
I koniec.
No tak, bo tutaj jak Reinheitsgebot nie pozwala niczego innego poza czterema składnikami do wyprodukowania piwa.
Mhm. Myślałem, że będą jakieś konkretniejsze informacje.
Pilsa wypijemy. Prawdziwy, oryginalny, monachijski pils.
Poproszę.
Pierdolnie.
Mm.
Uwaga, tyn, tyn, tyn. Yeah. Poszło.
Wygląda
O, co ciekawego.
bułką pszenną pachnie.
O,
Naprowadź mnie może na jakieś konkretniejsze aromaty.
No tak, tutaj zdecydowanie, tak.
Taką pszenową, nie?
Zdecydowana słodowość, praktycznie aromatów chmielowych nic, nie?
No nie. Czyli jest szansa, że IBU nie będzie za wysokie w ogóle.
Dobra. Nie będzie, nie. To jest piwo w stylu Lecha Tyskiego, Żywca, wiesz.
A, to ja poproszę.
Takie coś. Bardzo jasny, widać.
Piana.
Fajna, drobnopęcherzykowa bielutka. Piana. No, trzeba przyznać, że zapowiada się. Wygląd, no piwo jest klarowne, nie?
No ale teraz te aromaty dużo lepiej w ogóle są.
Chociaż tutaj maluteńkie drobinki chmielu gdzieś tam są, ale ogólnie klarowne, w słomkowym kolorze.
Ja to tak o... Może pokażmy bliżej ten kolor, nie wiem, czy będzie jakoś...
Bardzo jasne.
A nie, na tle mojej koszulki to słabo w ogóle, no ale...
Bardzo jasne. Ale no coś widać, no takie jakby w kolorze sików, o.
Coś widać. Piana się utrzymuje.
Tak.
Nie tak jak w
No i zdecydowanie słodowość.
piwach, które dojrzewają na półce w supermarkecie. Ale teraz takie ożywcze są, takie świeże są te aromaty. Ja tego nie umiem określić żadnym fachowym słowem, ale tak.
Świeższy ten zapach. No, dobra. Tak jest.
Nie uwierzycie, co mi to przypomina.
No.
Kiedyś w Zabrzu produkowano piwo górnośląskie. Ja byłem jeszcze, jak ktoś ładnie po śląsku mówi, bajtel. Taki malutki, bardziej na rowerze jeździłem po placu. Ale ja ten smak pamiętam. I on jest bardzo zbliżony do tego. Znaczy w sensie, ale pozytywnym, takim podróż sentymentalna w tym sensie, ale...
No dobra.
Ale serio, tak mi się wydaje, tak mi to zasmakowało.
Jest to jak najbardziej typowo klasyczny właśnie bawarski pils. Pilsy ogólnie czym bardziej na północy Niemiec produkowane, tym bardziej aromaty chmielowe wyczuwalne są. I jak stopniowo do Czech zbliżamy się, to coraz chmielowość ustępuje coraz to większej słodowości.
To jest intensywne.
I to rzeczywiście jest taki pils na pograniczu takiego typowego niemieckiego pilsa i takiego typowego czeskiego pilsa hasełkiem. Tak więc taki jest słodowość, nie ma za dużo chmielowości i delikatne, maślane nuty też właśnie.
Ale ten chmiel taki na finiszu jednak jest, bo w czeskich piwach, czeskie piwa takie na finiszu są bardziej, można określić, słodkie, nie wiem, czy to tak ten, a to jest jednak takie agresywne na finiszu, ale mimo wszystko dobre, nie jest przesadzona.
No tak, no tak, tak. Mhm.
Jak dla mnie takiego całkowitego w ogóle laika, goryczka.
No. Znaczy nie no, wiadomo, może w pilsie nie powinna ta goryczka zbyt wysoka być.
No Rafał.
No Rafał, postarałeś się, ci powiem.
No.
Postarałeś się.
Także jak ktoś dzwoń do maszyny, nie, do mnie.
No, jak będziesz chciał wyjechać wcześniej, to przyjdź też, pogadaj. Monszow, ktokolwiek zobaczy, browar Kulmbacher. Original Pils, typowy, bawarski, prawdziwy pilsik.
Naprawdę całkiem przyzwoity.
Tak. Tym pozytywnym akcentem kończymy naszą degustację.
Ale nie działa właśnie, bo ja przechylam i nie leje się, nie działa, popsuło się.
Widać jak koledze smakuje. Ale jest jeszcze.
O, jest jeszcze.
Pewnie, że tak. Tak, no to twoje zdrowie!
No to Holeczko, twoje zdrowie.
Zum Wohl! Nie? <laughs>
Prost. <laughs> Albo na zdrowie po prostu.
Prost! No, na zdrowie.
Tak. Cięcie.
Dobre. No, powiem, że dobre to będzie.